Cześć, kupiłem dzisiaj nowy motor, w sumie już nie dzisiaj, tylko w sobotę. Coś takiego. Generic Tiger, jakoś tak się to nazywało. Przednią lampę już zdążyłem okleić. No nie najlepiej to wyszło, ale o, klejona. Samo klejem karbonem, nie? E, tak, zrobiłem sobie tutaj trzymanie na telefon. Liczników ten akurat, no, ten motor akurat nie ma. E, kierunek, kierunki działają tylko prawe. To jest dwusuw, silnik A M sześć. E, dzisiaj jeszcze robiłem ledy przy nim, żeby mi oświetlały silnik. Tutaj je przykleiłem. No, wieczorem wam pokażę, nagram wam scenkę, to wam pokażę, jak one świecą. Yy, no i posłuchajcie, jak silnik chodzi. Jest to silnik A M sześć o pojemności osiemdziesiąt. Muszę jeszcze wyregulować gaźnik. Amortyzator typu upside down. Tarcze, tar-, hamulce tarczowe. Napęd, no naprawdę w przyzwoitym stanie. Nie uwierzycie, ile za niego zapłaciłem, możecie wierzyć lub nie, a zapłaciłem za niego tysiąc czterysta złotych. Bo to jest parę do porobienia parę rzeczy, jak między innymi jeszcze manetka, znaczy rolgaz. Rolgaz jest do zrobienia. No i w sumie to tyle, nie? Ym, no i ten gazik do wyregulowania. Jeszcze wam pokażę, jak się przejadę im i wieczorem nagram scenkę, jak ledy świecą, więc y, widzimy się po cięciu.